Witamy Was serdecznie. Jesteśmy tutaj, aby zapraszać każdego z Was, aby zatrzymali się, aby dołączyli się ludziom w blokach, tu chodzący. Jesteśmy ludźmi z różnych kościołów. I jesteśmy tutaj, aby uwielbiać Pana Boga Ojca, Syna i Ducha Świętego. Będzie koncert, ale też będzie różnych świadectw. Ludzie, którzy kiedyś z powodu los życia służyli diabła przez grzechów. Byli niewolnikami diabła dosłownie, literalnie. A dzisiaj są ludzie, właśnie, że dzięki Bożej łasce, Boże miłosierdzie poznali Jezusa Chrystusa. A Pan Jezus Chrystus będziesz Bogiem uwalniał tych ludzi. Uwalniał. A nawet człowiek, który był gangsterem, w pewnym sensie jeden z najgorszych gangsterem, gangster, bandyta, który poznał Polskę. A dziś wolny przez dzięki Bożej łasce i miłosierdzie. To zapraszamy was. Nie jesteśmy tutaj, aby umoralnie nikomu. Nie jesteśmy tutaj, aby wam przeszkadzać, ale wręcz przeciwnie, aby być błogosławieństwa dla was, aby zachęcać was, aby zbliżali się do Boga, aby zbliżali się do Pana Jezusa Chrystusa. To zachęcamy was, aby razem z nami uwielbiali Pana Boga i aby słuchać Słowo Boże, Ewangelia i świadectwo. Niech Bóg was błogosławi i zapraszamy.
I tylko Chrystusowi należy się wszelka chwała i cześć. Bóg wie wszystko o tobie. Ma pełny dostęp do ciebie, do tego, co inni nie są w stanie zobaczyć ani poznać, jeśli im się na to nie pozwoli. I Biblia mówi o tym, abyśmy wszelką troskę zrzucili na Niego, gdyż On się o nas troszczy, moi kochani. Jak teraz dzisiaj ja się patrzę na to, że Bóg o mnie się troszczy, że niczego mi nie brakuje, a wszystko, co mam, mam z łaski, z miłosierdzia. I tak patrzę wstecz, jak wyglądało kiedyś moje życie, a jak wygląda teraz, to po prostu Bogu dziękuję, że wyrwał mnie z tej ciemności. Jak ja kiedyś żyłem, jak wyglądało moje życie, kim byłem i co robiłem, to po prostu aż wstyd o tym mówić i hańba. Jak mogłem dopuścić do tego, żeby być tak złym i zdeprawowanym człowiekiem, że tyle zła, obłudy i kłamstwa było w moim życiu. Dzisiaj wiem, że żyję. Wiem, po co żyję. Wiem, dokąd zmierzam. I wiem, że moją drogą, prawdą i życiem jest Pan Jezus. I Jemu chcę oddać za to chwałę. Halleluja.